Siema, z tej strony Bzikolos i co? I gramy w War Thundera. Tak. Długo strasznie nie miałem filmów na swoim koncie. No, tak więc postanowiłem, że teraz coś nagram. W związku z tym jeszcze, że mam nowy komputer. Aha. 3 dni grania, bla bla bla. Jak widzicie, wszystko mi ładnie chodzi. A to jest grafika filmowa, czyli wszystko wygląda, jakby było w filmie. No i cóż, tutaj mam moje ulubione brytyjskie samoloty. Tutaj na przykład bombowiec. Bardzo lubię bombowce, to są moje ulubione. No jeszcze lubię te stare odrzutowce, to naprawdę też mnie strasznie kręci, bo to jednak fajniejsze jest, według, znaczy nie fajniejsze, ale no ciekawsze od współczesnych. O, ale fajne. Dobra, a zobaczmy sobie w badania. Oni też mają, oni mają jakiś fajny. To jest Jet Fighter, fajny. Podoba mi się. No może polatam sobie od początku tymi kolaszkami japońskimi. No dobra, Japonia. Do boju. Tak. Nagrywam nadal Bandicamem. Zainstalowałem sobie. No i co? Jeżeli ktoś z Was gra sobie w War Thundera, to bardzo bym chciał, żebyście dawali mi jakieś porady, ponieważ no, ja jestem początkującym graczem i jakby zbytnio się nie znam na tym. O, jeszcze mam właśnie do Was pytanie, bo jakby nie mogę znaleźć tego nigdzie. Kiedy dodadzą czołgi do War Thundera? Bo szczerze mówiąc tak się zastanawiam, w ogóle jak patrzę, to będzie w ogóle flota, czołgi i oczywiście samoloty, które już mamy. No ale jeszcze tego nie ma, dobra. Boże, ale beznadziejny ten samolot. Dobra. Boże, bez przerwy przeciążenia jakieś. Straszne. Dobra. No to ignorował. A dlaczego ja zawsze jestem z przodu? Ja chcę być z tyłu. Aha. Dobra. No chodzi, no 80 FPS-ów to nie jest tak źle. A, dobra, dobra. Ja widzę, że już mamy klienta. Ja się nim zajmować nie będę. No, już mamy klientów. Dobra, zejdźmy sobie niżej. Może się nami nie zainteresują. Dobra, może jednak wezmę tego tutaj kolo. Wezmę go sobie. Okej. Zadał pierwsze uderzenie i pierwszy padnie. Boże, ale powolny ten samolot.
A, szybszy od niego. Jest jakiś plus. Ktoś się już na niego wziął. Dobra, wezmę tego H. Aha. Dobra, strzelamy. Trafiłem. Dobra. Jest moc. Rozbije się? Nie. Dobra. Kurde, walą do mnie z tej artylerii. Przydałoby się strzelać z tyłu. Dobra. Dobra, mam. Dobra, jest. Dobra, trafienie krytyczne, coś mu tam uszkodziłem, może się rozbije. O, jak miło. Co ja mu zrobiłem w ogóle? A, nie wiem. Dobra, strzelamy. Chyba mu coś z ogonem zrobiłem, albo pilota zrobiłem. Kurde, działko mi się przegrzało. Tak, dobra. Teraz ciebie. Dobry. Kolejny trafiony krytyczny. Coś mi chyba nie wyszło, dobra. Kurde, skończyła mi się ammo. Dobra, zwolnijmy trochę. Jezu, jaki głupi! Lol, miękkie lądowanie. Dobra, wyskakujemy. No okej, nie było tak źle. Ech, dobra, teraz pojedziemy tym białym. Dobra, lecimy. Juuu! Dobra. No, ten też nie jest najlepszy. Dobra, to następną bitwę zrobimy sobie tymi Brytyjczykami. No, dobra, hey bra, I miss my wing because of you. A, czyli <laughs> okej, dzięki. Czyli, kurwa, dzięki. <laughs> Bez sensu gadam. No, rozwaliłem śmigło, no nie. Co to za samolot? A, to ten amerykański chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Zobaczmy go. Ogólnie zastanawiam się, czy w ruskich nie pójść, to bym, wiecie, na tego Iła poszedł.
A, Iłek jest dobry. O, dostał. I trafiłem. Jestem cheaterem. Dobra, dawać go. Wystawił mi się. Dobra, rozwaliłem go. A tutaj kolega ma problem. Trzeba mu pomóc. W ogóle, który jest ten? Może cudnie tak się sprawdza. Dobra. Co to jest? Gladiatorek. Brytyjczyk. Ale się fajnie, <laughs> ale fajnie jest cisnąć. Dobra, dawać tego Ika. Kurde, tamten się na nie wziął. Wiem to. No właśnie, o tym mówię. Kurde! Wywalił mi skrzydło. Dobra. Swordfisha i lądujemy. Dobra, gdzie jest lotnisko? Mapa. Tam jest lotnisko. Nie chcę latać ze zniszczonym tym skrzydłem. 5 fragów, 1 dead. Ładnie. Dobra, tam już widzę nasze lotnisko. Otwieramy klapę. A to nie ma klapek. Podwozia też. <laughs> Spoko. Nie wnikam. Ta jakoś cicho siedzę. O, już koniec? Ale szybko. Wstałem myśliwca. Spoko. Dobra, ładna bitwa. GG. GGWP. Tak, teraz przelecimy się Brytyjczykami może. Albo Ameryką. O, mam pierwszy poziom. Uła. Ale mi nabiło? O, już mogę. Ta, fajne. Ładny ten. Naval Fighter. Ten spoko. Light Fighter. Naval Fighter, Light Fighter. Dobra. Zobaczmy, co to za samoloty. Może mi się ta Japonia spodoba. To jest ten Naval Fighter. Light Fighter. Tak, chyba ten. Jeszcze drugiego odblokowałem. Tego? Chyba tego. Nie, to jest Hydroplane. A, ten. Ten mi się spodoba, ale nie mam tych, nie mam orłów. To może tego sobie zamówmy. Zobaczmy, jak to lata. Weźmy go sobie zamiast tego, bo ten jest słaby. Dobra, za służbę. Dobra. To co, przelecimy się jeszcze raz, co? Dobra. Leci. Do boju. Zobaczmy, jak to coś lata. Fajnie wygląda. O nie, nie dałem moich szachownic polskich. Dobra, trudno, nie chcę mi się wychodzić. A chwila, uno momento. Chcę jeszcze historyjki.
Ta, dużo rozumiem. O, chcę zobaczyć. A to może być fajne. Kurde. Że też... Learn how to take off and land a plane. Samolot łagiem sobie polecimy, czyli rosyjskim. Działko jedno, karabin maszynowy jeden, dobra. No wystartować, musisz osiągnąć odpowiednią prędkość. Boże. No.